Witajcie, bracia i siostry. Nazywam się Paweł Banaś. Jestem członkiem zboru Calvary Baptist Church w Spalding w Anglii. Obecnie znajduję się w Waszyngtonie, ale to w tym pierwszym, oryginalnym Waszyngtonie w Anglii. Mam taki zwyczaj, że każdy dzień rozpoczynam od Słowa Bożego. A jak dobre, stare polskie przysłowie mówi, Słowa Bożego nigdy nie za wiele. Także korzystając z tego, że mam teraz przerwę w pracy, chciałbym się z wami podzielić rozważaniami z wieczernika przygotowanego na 29 czerwca. Temat tych rozważań to żywy list. Fragment proponowany zawiera się w tekście przygotowanym na dzisiejszy dzień, który znajdziemy w drugim liście do Koryntian, w trzecim rozdziale i w wierszach od pierwszego do szóstego. Czy znowu zaczynamy polecać samych siebie? Alboż to potrzebujemy, jak niektórzy, listów polecających do was albo od was? Wy jesteście listem naszym, napisanym w sercach naszych, znanym i czytanym przez wszystkich ludzi. Wiadomo przecież, że jesteście listem Chrystusowym, sporządzonym przez nasze usługiwanie, napisanym nie atramentem, ale duchem Boga żywego, nie na tablicach kamiennych, lecz na tablicach serc ludzkich. A taką ufność mamy przez Chrystusa ku Bogu. Nie jakobyśmy byli zdolni pomyśleć coś sami z siebie i tylko z siebie, lecz zdolność nasza jest z Boga, który też uzdolnił nas, abyśmy byli sługami nowego przymierza, nie litery, lecz ducha, bo litera zabija, duch zaś ożywia. Świadectwo zostało napisane przez Alice H. Morris z Florydy w Stanach Zjednoczonych. I pisze ona następująco. Miałam trudności z napisaniem listu motywacyjnego, który musiałam dołączyć do artykułu wysłanego przeze mnie do pewnego czasopisma. Redaktor wymagał ode mnie takiego listu jako formy przedstawienia się. Czy jednak zestawienie faktów takich jak moje wykształcenie, doświadczenie zawodowe i poprzednie publikacje pozwoli redaktorowi naprawdę mnie poznać? Z lektury mojego listu dowiedziałby się o mnie, ale wiedza to nie to samo co poznanie. Tylko spędzając ze mną czas, słuchając moich słów i obserwując moje czyny, redaktor naprawdę wiedziałby, kim jestem.
Chrześcijanie są żywymi listami przedstawiającymi Chrystusa. Codziennie piszemy je dla ludzi z naszego otoczenia. Możemy opowiadać innym o Chrystusie, wymieniając różne fakty. Był on wielkim nauczycielem, uzdrawiał chorych, został ukrzyżowany i wskrzeszony do nowego życia. Jednak wiedza o Chrystusie nie oznacza, że Go poznamy. Jako żywe listy chrześcijanie przekazują, kim jest Zbawiciel. Wtedy inni mogą poznać Go, spędzając czas z nami i obserwując w nas odbicie naszego niebiańskiego Zbawiciela. Czy ci, których spotykamy, poznają przez nas Chrystusa? Modlitwa, która tu jest zawarta, brzmi następująco. Żyjący Panie, pomóż nam każdego dnia odzwierciedlać Cię w naszych słowach i czynach, aby inni pragnęli w pełni Cię poznać i Tobie służyć. Amen. Myśl dnia to, w jaki sposób mogę dziś być żywym listem Chrystusa? Intencja modlitewna o redaktorów. Czytając te słowa, przypomniały mi się słowa świętego Franciszka z Asyżu, który mówił, że codziennie głoszę Ewangelię ludziom, a czasami używam do tego słów. Zostańcie z Panem Bogiem, niech Wam Pan Bóg błogosławi.